Witam serdecznie. Cześć kochani, dawno, dawno, dawno nie nagrywałam, nic nie czytałam. No miałam inne po prostu zajęcia, które musiałam zrobić. Oprócz tego jeszcze yy, pomagam w szkółce Florce, która dzisiaj mi pomaga. Chodź Floreczko, chodź kochana. Dzień dobry. Spokojnie, nic się nie martw. Tutaj przed kamerą nieraz byłaś przecież. Mhm, tak, byłam. I, i co teraz wam powiedzieć coś? Nie, kochana, wysłucham teraz. Wszyscy, łącznie z widzami i z wami z tyłu, czekacie, żebym przeczytała takie opowiadanie. Nie przeczytasz o tym w bajkach. Takie krótkie opowiadania, których nie czytałam, także czytam teraz na żywo. Ehm, nie wiem, co będę czytać. Mm, a akurat dzisiaj kolejny jest numer pięć, czyli zaraz przeczytam. Idź, Floreczko, i ja cię zawołam. Mhm. Musimy zrezygnować z niektórych ludzi. Nie dlatego, że nam na nich nie zależy, ale dlatego, że im na nas nie zależy. Hmm, ciekawe, co tu jest napisane. To trudne do zaakceptowania, ale ważne do zrozumienia. Związek to dwukierunkowa ulica. Wymaga wysiłku, zainteresowania i zaangażowania od obu stron. Jeśli tylko jedna strona ciągle inwestuje, a druga pozostaje obojętna, relacja przestaje być zdrowa i wspierająca. To tak, jakby próbować utrzymać przy życiu roślinę, która już dawno uschła. Zrozumienie, że czasem trzeba kogoś puścić, to nie porażka, ani oznaka słabości. Ja nazywam to aktem samotroski oraz rozsądku. To zrozumienie, że zasługujesz na to, by twoje wysiłki i uczucia były odwzajemnione. To akceptacja, że nie wszystkie relacje trwają wiecznie, a niektóre z nich, mimo naszych najlepszych intencji, po prostu się wyczerpują. Pamiętaj, że odchodzenie od ludzi, którzy nie odwzajemniają twoich uczuć i wysiłków, nie jest rezygnacją. To krok w stronę lepszego życia, gdzie twoje emocjonalne potrzeby są spełnione. To otwarcie siebie na nowe, zdrowsze relacje, które przynoszą radość, wsparcie i wzajemność. Zasługujesz na bycie w związku, który jest wzajemny, pełny zrozumienia i miłości. Czasem to oznacza trudną decyzję o odejściu od kogoś, kto nas zawiódł, ale pamiętaj, że to krok ku lepszemu jutru dla ciebie.
Hmm. No się nie zgadzam troszkę tutaj. Czytam dalej. Gdy przez dłuższy czas widzisz brak komunikacji, obojętność wobec swoich potrzeb i uczuć, a także ciągłe poczucie, że dajesz więcej niż otrzymujesz, to po prostu czujesz, że związek nie jest już zdrowy ani satysfakcjonujący. Tak naprawdę ode mnie to nigdy tak nie jest, tak? No nie róbmy też idealnej bajki, tak? Czytam dalej. Trzeba zrozumieć te sygnały i zaakceptować, że czasami najlepszym rozwiązaniem jest odwrócenie się i pójście swoją drogą. I się znowu i teraz ja wtrącę. Tak, pójście swoją drogą. Um, jeżeli wyczerpałaś wszystko to, co mogłaś uratować, bo jeżeli druga osoba nie chce ani rozmawiać, ani w ogóle nie chce z tobą utrzymać kontaktu, no to ja rozumiem, ale trzeba próbować ratować związek, relacje, tak? A nie odchodzić, bo coś mnie nic nie satysfakcjonuje. To na pewno nie. Dobra, czytam dalej. Nie obawiaj się pustki, którą pozostawi ktoś, kto nigdy naprawdę nie był obecny. I znowu się wtrącę. Pustka zawsze jest. Czy należy się jej obawiać? Na pewno będziesz ją czuł. Więc nie róbmy z tego też na siłę, że czegoś nie może być. Wiadomo, że będzie się czuło. Bo z kimś się było, z kimś miał się relację i, i ten ktoś zabierał na czas, a teraz raptem tego nie ma. Dobra, czytam dalej. Jeśli znajdujesz się w związku, gdzie twoje starania, uczucia i potrzeby są regular, regu, regularnie ignorowane lub umniejszane, ważne jest, abyś zatrzymał się i zastanowił nad swoją sytuacją. Hmm. Może czujesz się niewidoczny lub niedoceniany, a twoje wysiłki wydają się bezowocne. To uczucie zaniedbania, zarówno emocjonalnego, jak i fizycznego, jest kluczem sygnałem, że nadszedł czas, aby pomyśleć o odejściu. Każdy z nas ma pewien limit, który jest w stanie znieść, ale gdy granica zostanie przekroczona, to człowiek nie ma już siły dalej walczyć, tym bardziej, gdy ta walka jest jednostronna. Mhm. Dostrzeżenie, że w swoim związku przestałeś być szczęśliwy, że twoje wysiłki nie znajdują odwzajemnienia, jest momentem przełomowym. Może to być trudne do zaakceptowania, ale ważne jest, abyś słuchał swoich uczuć i potrzeb. Jeśli czujesz się niewidzialny, niedoceniany i obciążony ciągłą walką o utrzymanie tego związku, to może być znak, że nadszedł czas na zmianę. Pamiętaj, że masz prawo do szczęścia i relacji, w której czujesz się wartościowy i szanowany. Odejście od związku, który przestał być dla ciebie źródłem radości i wsparcia, jest trudną, ale czasem konieczną decyzją. To nie porażka, ale krok w kierunku lepszego życia.
Zasługujesz na związek, w którym obie strony są równie zaangażowane i doceniają się nawzajem. W zdrowej relacji dwie osoby pracują razem, aby wspierać siebie nawzajem, rozumiejąc, że każda z nich wnosi coś wartościowego. To nie tylko to uczucie, o uczucie, to także wzajemne zrozumienie, wspieranie się w trudnych chwilach i radość ze wspólnego spędzania czasu. Zasługujesz na to, żeby mieć przy swoim boku osobę, na której możesz polegać, która da ci poczucie bezpieczeństwa, która sama chce sprawić, że między wami układa się dobrze. <sighs> No już w trakcie część komentarza dałam. Aczkolwiek nie do końca, no, no, ja się tutaj, uwaga, pierwszy raz się akurat w tej książce nie zgadzam, bo tu jest takie bardzo podejście um, idealizujące, takie bajkowe. Mm. Ja rozumiem. Oj, chodź Floreczko, chodź, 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 kochana, chodź tutaj ze mną będziemy tutaj. Słuchaj. Mm, ja rozumiem, że wiadomo, że zrozumienie, wsparcie się w trudnych chwilach i radość ze wspólnego spędzania czasu, um, ale to nie jest zawsze. Zawsze, zawsze kogoś zawiedziemy. Nie ma takiej osoby, która by nie zawiodła. Ma gorsze chwile, ma wszystko. Czasami nie chce mówić czemu, co i jak, po prostu ma gorszy czas. I tutaj tkwi całe o. Więc albo ona się otworzy. Trzeba będzie próbować dać jej czas oczywiście. Jeżeli nic to nie zrobi, sięgnąć po poradę. Może wspólna jakaś psychoterapia, może razem. Jeżeli będzie uparcie, nie. Jeżeli będzie oschła, jeżeli będzie dochodziło do emocjonalnych nadużyć, już nie mówię o fizycznych, ale psychiczne są e, może nawet gorsze, no to faktycznie trzeba będzie postawić ultimatum. Albo tak, albo tak. Jeżeli osoba to oleje, no to do widzenia. Niech zastanowi się potem ze swoich skutków. Bo skutki zawsze są.
Wiadomo, że zawsze człowiek czuje tutaj, mm, mm, o, że nie boję się tam e, pustki, tak, czy tam czegoś tam, tam, tam dalej, którą pozostawi ktoś, czy się obawiać? No, będzie to trudne, mówmy, mówmy szczerze. Nie mówmy, że tutaj, że osoba przy osoba na przykład, która będzie, która będzie szczęśliwa, och, ach, jak, no, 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 no nie ma takiej, nie ma, zawsze coś będzie, zawsze się pokłócicie, gdzieś tam będziesz się czuła e, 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 niedoceniana, no, no, no są takie sezony, no są, no są. No są. Wiadomo, brak komunikacji, obojętność to, em, no to w każdej relacji, nawet przyjacielskiej jest, e, no niestety jest czymś takim, że druga osoba się odsuwa. No to prawda jest. Mm, ale to wymaga też mm, naszej takiej mm, decyzji, czy faktycznie to było na czas, żeby czegoś się nauczyć, że nam to nie odpowiada potem na przyszłość, że nie chcemy takiej osoby, które są takie, a takie, em, żeby do niektórych spraw, mm, może jakichś takich mm, i innych takich, takich, no, no, no takich, takich podchodzić z dystansu, no, z dystansem, o. Mm. A ty co, Floreczko, powiesz? Mm, no ja na przykład mam przyjaciółkę, Anię Jim, i ona jest zawsze dla mnie numer jeden. Mm, jak jest, jak ona nie ma czasu um, i dłuższe nie ma czasu, albo ma sufitowe, no to ja wtedy idę do niej. Nawet jak ona nie reaguje, to chociaż położę głowę na jej kolanie. No ale wiem, że jest. Wiem, że po prostu się nauczyłam, że czasem potrzebuje ona, no właśnie takiego gapienia się w ścianę. No dobra, no taka jest. No ale, no ale ona, ona jest, to akceptuję i wiem, że ona mnie kocha. Mhm. Tak, Floreczko, dokładnie. Bardzo ładnie zauważyłaś i zaakceptowałaś to, jaka ona jest. Ona też pewnie cię akceptuje, ty, jaka ty jesteś, prawda? No bo nikt nie jest idealny, każdy coś tam ma. No, trzeba się zrozumieć i szanować. No najgorsze są niestety właśnie takie, um, no ta przemoc taka, tak, nie mówię o fizycznej, ale tej emocjonalnej, psychicznej. To jest po prostu niedopuszczalne, które się zdarza wszędzie i nierzadko. Naprawdę. To jest straszne. No szczęście my pluszaki się tak tutaj, przynajmniej w zilkowie kropka p l trzymamy. No ale No dobra, no szefowa nasza, a to co innego, tutaj są, to mamy szefową, słona ona rządzi, ona trzyma w kupie wszystko. No ktoś musi. No ale wiadomo, że w razie czego to pójdzie z nami w ogień. Mam nadzieję, którego sama nie rozpali. No dobrze, kochani, to tyle w temacie. Pamiętajcie, że nie chcę powiedzieć, że dbajcie o siebie i myślcie o sobie, bo to jest nie, nie, nie. Tylko przypatrujcie się też sobie, dlaczego chcecie z tą osobą być w relacji, w małżeństwie. Mm. I co teraz, kiedy jest gorszy czas? Co zrobicie z tym? I na co się zgadzacie, a na co nie, to też trzeba warunki powiedzieć twardo i jasno. Bo najgorsze jest milczenie. I tym akcentem dziękuję Wam wszystkim za wysłuchanie. Mam nadzieję, że następne przesłanie, które będę czytać, to będzie jakoś w miarę sympatyczniejsze. Dziękuję Wam wszystkim i mam nadzieję, że mimo wszystko też jaka ja jestem, to ja jestem. Florka jest jaka jest. Mhm, tak, tak. Mimo grzywki. Tak, tak, grzywiasta, dokładnie, dokładnie. No, każdy jest jakiś. Jest u nas wężeł. Tak, jest u nas jajko, chichotek. No, grubcio jest. No i oni są jacyś sobie nie, ale nikt nikogo tak nie robi. No czasami się tam pociągamy się, troszeczkę poobrażamy, mamy foszka, no ale to mija, no, no nie dłużej nie da się wytrzymać, no. No nie da się. No. Zastanówcie się nie tylko, że tam drugą osobą, ale nad sobą też. Dobrej nocy. Pa! Do widzenia.